Pan Marek Gasiński, doradca hodowlany wytwórni pasz Lira w Krzywiniu. Panie Marku, czy pańskim zdaniem rolnicy, którzy produkują żywiec, wykorzystują te możliwości genetyczne w stu procentach?
Możliwości genetyczne naszych stad wykorzystywane są mniej więcej w połowie. Uznaje się, że pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent to jest maksymalny pułap. Istnieje szereg elementów, które na wykorzystanie potencjału genetycznego mają ogromny wpływ. Właśnie moje wystąpienie dotyczyło wykorzystywania możliwości zwiększenia wykorzystania potencjału genetycznego. Zarówno dotyczyło to cyklu zamkniętego, czyli tych ferm, tych hodowli, na których prowadzi się rozród, jak i hodowli w cyklu otwartym. Jednym z najważniejszych to jest chyba postępowanie hodowcy, praca z lochą, praca z samicą przez cały okres odchowu. Od momentu, kiedy samica się rodzi, przyszła matka tuczników, przyszła matka loszek hodowlanych się rodzi, do zakończenia jej produkcji. Te możliwości leżą przede wszystkim po stronie organizacji, zmiany przyzwyczajeń, zmiany sposobu postępowania, zmiany pewnych stereotypów. W swoim wystąpieniu omówiłem sprawę możliwości lepszego wykorzystania knurów, a więc lepszego wykorzystania samca, jak i samicy. Po stronie samicy najważniejszym elementem to jest chyba postępowanie, przygotowanie młodej samicy do pierwszego krycia, przygotowanie młodej samicy do rozrodu. Zwróciłem uwagę na dwa główne elementy, na sterowany, kontrolowany rozwój młodej lożki oraz na dodatkowe elementy, które mają wpływ, między innymi zwiększenie czy opóźnienie czasu wprowadzenia lożki do rozrodu, zwiększenie masy ciała zwierząt w okresie pierwszego krycia, pierwszej inseminacji.
A jakie takie najprostsze rady hodowlane miałby pan dla rolników?
Moim zdaniem przede wszystkim należałoby więcej czasu poświęcić na obserwację zwierząt. Bardzo często właśnie czas, właśnie napięty harmonogram, obowiązki wynikające nie tylko z bezpośredniej obsługi zwierząt, ale również z dodatkowych czynności, które należy wykonać w obrębie całego gospodarstwa, całej hodowli, zajmują tak wiele czasu, że na te najistotniejsze, jak na przykład obserwacja rui, obserwacja zachowań, obserwacja stanu zdrowotnego, po prostu nie starcza czasu. A więc jeżeli pyta Pan o najprostsze sposoby, to przede wszystkim należałoby więcej czasu poświęcić na przyglądanie się zachowaniu, przy-, przyglądanie się wykorzystaniu paszy, przyglądaniu się tym zwierzętom, ich zachowaniom, ich reakcjom. Drugi element, no, jeżeli jest to możliwe, poświęcić im znacznie więcej czasu, dlatego że wiele czynności, tutaj zwracałem uwagę przede wszystkim na sprawy dotyczące rozrodu, że wiele czynności wykonywanych jest pobieżnie, szybko, a jeżeli są jakieś elementy, w których można sobie uprościć, to można, natomiast rozród jest tym czynnikiem i tym ważnym elementem wykorzystania tego potencjału genetycznego, któremu należy poświęcić bardzo dużo czasu, nie wolno się spieszyć.
W jakim stopniu firma, którą Pan reprezentuje, wytwórnia pasz lira w Krzywiniu, jest w stanie pomóc w tych wszystkich działaniach hodowlanych?
Myślę, że jesteśmy w tej chwili w okresie właśnie jakby rozwijania tego typu form doradczych. Jesteśmy w trakcie budowy serwisu, który będzie również na te elementy, na elementy organizacji pracy, na elementy prawidłowego postępowania hodowcy w zakresie przygotowania samicy zwracał uwagę. Szkolimy się sami, wymieniamy między sobą poglądy, no i dochodzimy do pewnych wniosków, do pewnych konkluzji i jedziemy z tym do hodowcy.
A czy często ma Pan okazję do rozmów z rolnikami przy okazji takich spotkań jak to zorganizowane przez Polski Koncern Mięsny Duda S A?
Chciałoby się powiedzieć na szczęście często, dlatego że tego typu spotkania są bardzo dobrą inicjatywą, są możliwością sięgnięcia po nową wiedzę. Każdy z prelegentów robi wszystko, żeby wykorzystać swój czas, swoje możliwości na przedstawienie hodowcom nie pewnych truizmów, pewnych schematów, które już zna, ale przede wszystkim nowości. Myślę, że duże zainteresowanie w czasie tego typu spotkań ze strony hodowców świadczy o tym, że oni tej wiedzy potrzebują, poszukują, a naszym zadaniem osób, które mają hodowcom przedstawiać te nowości, te możliwości, to jest po prostu być zawsze na bieżąco, szukać i dzielić się tą wiedzą.